Organizujemy kolejny turniej z C S G O, tym razem dwa versus dwa. Udział może wziąć każdy. Więcej informacji na naszym serwerze Discorda, link w opisie i komentarzu. Przed materiałem mamy pytanie do was. Jak opisalibyście gracza C S G O najgorszego sortu? Polska szufla wydaje się cały czas rozkręcać i w tej chwili jest to wręcz idealna okazja dla Polish Leaks, aby ci wyprzedzili nasze organizacje w oficjalnym przedstawieniu nowych graczy. To jednak się nie dzieje, a pałeczkę po nich przejęło leaki polskiego podwórka C S G O. Po tym, co udało się zobaczyć na Twitterze, jestem zdania, że ich te zmiany już kompletnie nie obchodzą. I w sumie się im nie dziwię. Co roku ta sama szufla, praktycznie te same niki, a rezultaty nadal tak samo mizerne. Milki gracz Anonymo napisał na Twitterze: ogólnie ja już wiem, kto dołącza do Anonymo, a wy Polish Leaks? Odpisali, jednak chyba nie tego oczekiwał zawodnik tej polskiej organizacji. Otwarcie stwierdzili, a ja mam w to wyjebane, szkoda na nich czasu. Sam wpis odbił się szerokim echem w polskiej społeczności C S A i w sumie to nikt jakoś specjalnie też nie starał się Anonymo bronić. Ja też nie jestem fanem tych zmian, cieszę się, że Permitta pozostaje w takiej samej konfiguracji i będą próbować w tym line-upie. Ponadto są pogłoski, że do Anonymo dołączy Szpero, więc tym bardziej jakoś kompletnie nie widzę tego składu w najbliższych miesiącach.
SkinCantor to miejsce, w którym możecie w łatwy i natychmiastowy sposób sprzedawać swoje skiny z C S G O. Na stronce jest wiele wyborów odnośnie wypłat, jak między innymi karty podarunkowe na Google Play, Steama czy Xboxa, kryptowaluty czy też PaySafeCard. I żeby skorzystać z tej metody, nie zapomnijcie zaznaczyć polskiego języka, jak i waluty. Sposób działania jest bardzo prosty. Logujecie się, zaznaczacie skiny, które chcecie sprzedać i wybieracie metodę wypłaty i gotowe. Po zaakceptowaniu oferty na Steamie wasze środki natychmiast trafiają do was. Nie zapomnijcie skorzystać z naszego kodu PEEKEE, by zyskać pięć procent więcej przy sprzedaży skinów. Zapraszamy do wypróbowania SkinCantor. Link zostawiamy wam w opisie.
Na Twitterze pojawiła się ciekawa lista graczy, którzy na tę chwilę są wolnymi agentami. Znaleźć się w takim zestawieniu zawsze pomaga, bo też może dostrzec tych zawodników jakaś organizacja albo po prostu miks. Zwłaszcza że zazwyczaj odbijają się szerokim echem. Znalazło się tam miejsce aż dla czterech naszych polskich graczy: Snaxa, Ralena, Hadesa oraz Micha. W sumie to zapomnieli oni między innymi o Mantu, który również od dłuższego czasu znajduje się bez formacji do reprezentowania. Dobrze widzieć tutaj te niki i mam nadzieję, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim każdy z nich będzie w stanie dołączyć do drużyny na stałe. Zwłaszcza Ralen, który od dłuższego czasu tuła się po zespołach jako człowiek stand-in. No i też aby Snax wrócił silniejszy, bo po tym I E M-ie w Dallas narobił każdemu chęci na oglądanie jego akcji na najwyższym poziomie. Na YouTubie nie tak dawno pojawiło się nagranie z Simplem, który to wydaje się być zdenerwowany na zawodników Natus Vincere. Sam film został ostatnio znaleziony przez witrynę Epic Plays. Według wielu jest on po prostu toksyczny do jego teammateów. Pojawiają się też głosy, że jest to po prostu krytyka, która ma pomóc zespołowi w postępie. Dajcie znać, co o tym szczerze sądzicie.
Потому что ты как ты обосранно играешь, ты боишься своих действий. Ну хорошо, ну тогда ты хуёвый. Это правильно. Одно из двух. Ну, все зависит от этого. Я вообще никак не могу помочь никому, вот серьезно. Все вот в вашей голове. Хотите так играть? Нравится так играть? Играть. Нравится, Валера, давать тебе клатч? пять три отдавай. Ну. Ты просто не знаешь, как будто важность каждого раунда. И это очень печально. Еще последний раунд, вспомни, если у тебя плохая память.
Looks rough. You can see the conversations after the game. They're going to be feeling it. That's
Братан, что ты делаешь? Да ты заебал уже.
Godsent w najbliższym czasie ma zaprezentować ich nowy skład i tym samym organizacja powróci na scenę C S G O po nieco dłuższej przerwie. Ciągle mówi się o tym, że w tej formacji ma znaleźć się między innymi. Lekro czy też Forest i mają być w pełni nastawieni na skład szwedzki. Pojawiły się też duże plotki a propos Bad News Eagles. Według niektórych serwisów mieli dołączyć pod skrzydła tej marki. Tak się jednak najpewniej nie stanie. Banks, menadżer tej formacji, stwierdził: nie wiem, skąd wzięły się te plotki, ale Bad News Eagles nie dołącza do Godsent. Mieli dla nas dobrą ofertę, ale opierała się ona na reprezentowaniu ich na ostatnim majorze z opcją przedłużenia, na co się nie zgodziliśmy. Potem nie było już żadnych dalszych rozmów. czwartego stycznia rozpoczął się kontrowersyjny turniej organizowany przez one x bet. W tych zawodach zespół ma mieć jednego streamera, jednego progracza, jedną zawodniczkę, jednego trenera i jednego hosta, analityka lub castera. Zamysł jest spoko, gdyby nie organizator i tym samym sponsor. Istnieją wyraźne dowody na to, że Rosjanie budują na Ukrainie dużą sieć zbierania danych osobowych. Wrażliwe dane o hazardzistach są niezwykle cenną informacją dla wywiadu wroga, ponieważ mogą być wykorzystane do rekrutacji agentów na Ukrainie. one x bet wspiera i pomaga Rosjanom. Na razie jest to jak walka z wiatrakami, bo ta firma pojawia się dosłownie wszędzie. Wątpię, żeby coś miało się zmienić w najbliższym czasie.
Jak stwierdził K R L, który jest mocno związany z francuską sceną, podobno organizacja H I T jest winna ponad sto tysięcy dolarów ich graczom. Sebastian jest zdziwiony, bo nikt z dziennikarzy nie stara się tego nagłośnić. Na to odpowiedział Nel. W tej chwili organizacja jest na etapie naprawy tej sytuacji, nie ma co gadać o tym za wcześnie. Dodatkowo siedemdziesiąt pięć procent tej kwoty są winni Jaxowi z powodu jego wykupu. No to teraz mamy kilka plotek a propos możliwych transferów. Jedna z głośniejszych, zwycięzcy ostatniego Majora Outsiders mają pożegnać się z Norbertem, a jego miejsce ma zająć Chiron. Ich występ na Blaście pozostawia wiele do życzenia. Wciąż jednak jestem zdania, że to za wcześnie na takie roszady. N I P podobno wpisało już do ich składu młodziutkiego ukraińskiego snajpera Hetrika na Blasta Premier Spring. Jego ogłoszenie wydaje się być kwestią czasu. Fallen potwierdza plotki dotyczące zmian w formacji Imperial. Podobno Jota wejdzie w miejsce Fera. Evil Geniuses zarejestrowało graczy E G Black oraz White, tym samym pomijając Cerka. Źródła witryny Dust dwa mówią, że jest on poza drużyną, a powód tej decyzji jest na ten moment niejasny.
Warto przypomnieć, że Bułgar jest w tej organizacji od września dwa tysiące dziewiętnastego roku. Nine nadal bejtuje swoich fanów w związku z ich piątym graczem. Najpewniej będzie to Hades i jest to już praktycznie przesądzone. Wszystko jednak może się jeszcze wysypać na ostatniej prostej. H L T V kontynuuje uzupełnianie rankingu najlepszych graczy C S G O dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Na ten moment prezentuje się on tak, jak właśnie widzicie na ekranie. Od tej pory będą oni odsłaniać jedynie jednego gracza dziennie o godzinie dwudziestej. Taki ranking jednak z polskimi zawodnikami prowadzi witryna Cybersport. Póki co mamy kolejno Sobola, Krasnala, Snachiego i Morelza. Już dzisiaj poznamy szóstego gracza. Valve zaktualizowało ich ranking drużyn C S G O. Na ten moment najlepszą w Europie, jeśli chodzi o polskie zespoły, jest Permitta, która zajmuje dwudziestą szóstą lokatę. No i tak na końcu jeszcze witryna B U B znalazła ciekawy trik zrobiony przez jednego z graczy C S G O, aby uniknąć eliminacji w związku z wybuchem bomby. Nie jest to nowa rzecz, jednak ludzie mogli o niej zapomnieć lub nie wiedzieć. Podobno wynika to z błędów w przestarzałym już silniku Source jeden. Woxic oficjalnie zostaje wolnym agentem i na ten moment może szukać formacji do reprezentowania. On sam wielokrotnie mówił, że chce kontynuować grę w międzynarodowej drużynie. Transakcja została sfinalizowana i tym samym Try z powrotem przechodzi do składu Nines, natomiast N Q Z wstępuje w szeregi Zero Nation. Trenerowi Nines Zakowi skończył się kontrakt, który nie zostanie z nim przedłużony, zatem w tej chwili jest na etapie szukania nowego zespołu. Nie tak dawno miała miejsce prezentacja ze strony Nvidii, w której to mieliśmy pokaz kilku ciekawych produkcji. Jedną z nich było The Day Before, czyli top jeden produkcja pod względem listy życzeń na Steamie. Jest to też gra, w którą niewielu tak naprawdę wierzy ze względu na zbyt piękną prezentację, dziwne zachowania deweloperów i branie wolontariuszy, aby pracowali nad tą grą zupełnie za darmo. Zbyt wiele dziwnych rzeczy działo się wokół tej produkcji, aby ludzie mogli w nią uwierzyć. Gdyby ktoś nie wiedział, jest to survival M M O w świecie opanowanym przez zombie i ma być to zabójcą DayZ. Czy tak będzie, okaże się pierwszego marca tego roku, kiedy The Day Before zadebiutuje między innymi na platformie Steam. Jeżeli chcecie znaleźć się w kolejnym zagraniu dnia, wystarczy, że podeślecie swoją akcję do naszego Discorda w zakładkę zagrania dnia. Link macie w opisie oraz komentarzu.
A w tym materiale byłoby na tyle. Nie zapomnijcie o naszym kodzie na SkinCantor, dzięki temu wspieracie nasz kanał. A no i standardowo wbijajcie na Discorda oraz zostawcie po sobie łapkę w górę oraz subskrypcję. Dzięki, że jesteście z nami.